Nie bój się czasów. Oczywiście czasów tych angielskich, gramatycznych, bo czasów tak w ogóle to... Witam serdecznie na kanale. Dziś kończymy wielką jesienną powtórkę czasów. Jeżeli jakoś tak się zdarzyło, że ominęły Cię poprzednie odcinki tej wielkiej powtórki, to linki masz w opisie. Ale zanim to zrobimy, czyli zanim porozmawiamy sobie o czasach Perfect Continuous, o których tak naprawdę zaczynam mówić dopiero w tej minucie i sekundzie, także wiesz, jak Ci się spieszy, to skacz tam. Perfect Continuous, które straszne są tak naprawdę tylko z nazwy, chciałbym Wam jeszcze coś na zakończenie powiedzieć. No właśnie. Straszne z nazwy. Straszne. Obserwuję ludzi uczących się języka angielskiego już dobrych kilka lat. Naście. Jest coś, co wszyscy ci ludzie, prawie wszyscy, mają wspólnego. A ja to tych czasów nie ogarniam. Ojej, ja to się nigdy czasów nie nauczę. A, czasy. Przecież wiesz, że zawsze mam z tym problem. I tak, chodzi mi o ludzi mówiących to z uśmiechem. Albo niemalże z uśmiechem. Nie o tych, którzy dopiero zaczynają się uczyć języka angielskiego i póki co wydaje im się, że to jest wszystko takie skomplikowane. Wydaje im się. Ale o tych, którzy o większości ważnych czasów już się uczyli. Czyli powiedzmy, że przynajmniej do tego present perfect w porywach do present perfect continuous doszli. I pomimo tego, że reguł się nauczyli na pamięć, tak ze trzy czwarte ćwiczeń z podręcznika pewnie zrobili dobrze, super, to jednak uznali, że oni nigdy się tego nie nauczą. Bo podręcznik podręcznikiem, a później przychodzi co do czego, to nie wiadomo. Co? Jesteś w tej grupie? To wiesz co? Teraz do ciebie mówię. Wiesz, dlaczego tak sądzisz? Wiesz, dlaczego tak mówisz? Bo się boisz. Ćwiczenia w książce to luz. Ktoś cię poprawi albo sprawdzisz w kluczu. Super. Ale jak trzeba coś powiedzieć albo, nie wiem, napisać jakiegoś maila w pracy. Ty to zrób, Bogdan, ty, co? Ty umiesz coś. Ja to wiesz, ja nie, ja nie ogarniam czasu. To się boisz. Boisz się popełnić błąd. I to nie jest nic nienormalnego czy nietypowego. Powiedziałbym, że to jest bardzo typowe. Strach jest w polski system edukacji wpisany niemalże systemowo. Ale może by tak czas z tym skończyć? Podręcznik bywa bardzo przydatny i to dobrze, że na początku robisz ćwiczenia specjalnie pod ciebie i pod dany materiał ułożone. To jest bardzo dobra praktyka. Super. Na początek. Ale nie cel. Napisanie testu na piątkę To nie jest cel. Zdanie fantastycznie egzaminu, matury, czy nawet takiego czy innego certyfikatu to też nie jest cel. To nie powinien być twój cel. To droga, sposób. Sposób na to, żeby się tego języka nauczyć. Żeby mieć po drodze jakieś checkpointy, jakieś znaki, że to wszystko idzie w dobrym kierunku. Żeby mieć jakąś taką zewnętrzną motywację, kiedy czasem brakuje tej wewnętrznej. Ale przede wszystkim, żeby się tego języka po prostu nauczyć. Żeby mówić w tym języku i żeby się go nie bać. Dlaczego się boisz czasów? I oczywiście czasy to taki symbol, równie dobrze możemy mówić o trybach warunkowych, stronie biernej czy nowym, nowo poznanym słownictwie. Próbuj, popełniaj błędy i próbuj. Jak rozmawiasz z kimś po angielsku, zapomnij o podręczniku. Podręcznik dał ci regułki. Super, ale to były tylko suche regułki, a ty... A ty się baw. Zrób sobie skrót. Reguła albo skończona czynność? Czas simple. Jeden z czasów simple. Present, past, future, a nawet future in the past. Czy to jest skończona czynność w przeszłości, czy w przyszłości, czy reguła w przeszłości, w teraźniejszości, w przyszłości, to będzie czas simple. Czynność w trakcie? Continuous. Znowu albo w teraźniejszości, albo w przeszłości, albo w przyszłości, ale zawsze może to być continuous. Sytuacja jest otwarta? Czas perfect. Przeszłość, przyszłość, teraźniejszość, ale perfect. Po szczegóły odsyłam do pierwszego odcinka z serii Wielkiej Jesiennej Powtórki Czasów. Link do niego w opisie tegoż odcinka. I baw się! Życie to nie podręcznik. A jeżeli boisz się takich skrótów, bo myślisz sobie, w podręczniku było dużo dokładniej, a tutaj to boję się, że znowu popełnię jakieś błędy, to wiedz, że podręcznik podobnych, a nawet w mojej skromnej opinii gorszych skrótów robi dużo więcej. Chcesz przykład? I lived in Warsaw for five years. Jak to? Przecież for razem z since to present perfect. Tak było napisane. Tak jest napisane na takiej jednej bardzo mądrej stronie w internecie. Zaraz ci tu wkleję link, brodaczu, i zobaczysz, popamiętasz. To jest skrót, taki skrót myślowy. For jest rzeczywiście dość typowe dla present perfect, a nawet jeszcze bardziej typowe dla present perfect continuous, a tak właściwie to wszystkich perfect continuous, o czym za chwilę. Bo for rzeczywiście jest typowe dla perfektów, ale wtedy, kiedy my doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że perfekty są otwarte. Co nie znaczy, że nie można tego słowa użyć dla czegoś, co jest zamknięte. Super. I lived in Warsaw for five years to sprawa zamknięta. Zobaczcie. I have been living in Warsaw for five years oznacza, że ja tam mieszkam od pięciu lat i mieszkam tam nadal. Sprawa jest otwarta. I lived in Warsaw for five years to sprawa zamknięta. Finished, finito, kaput. Ja już tam nie mieszkam. To zdanie przełożone na polski będzie brzmieć: mieszkałem w Warszawie przez pięć lat. Od pięciu lat tutaj i przez pięć lat Tutaj nie wariujcie na punkcie regułek. One są przydatne, ale ich zapamiętywanie nie powinno być celem samym w sobie. Popełnisz błąd? No to cię ktoś w końcu poprawi. I zapamiętasz. Miejmy nadzieję. Przez pierwszych prawie dwadzieścia odcinków na tym kanale źle wymawiam słowo continuous.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o czasie past continuous.
Mhm.
Continuous.
Ała! I byłem przekonany, że jest to jedna z dwóch poprawnych opcji.
Continuous.
Nauczyciel z doświadczeniem, wymądrzający się w internecie.
Continuous.
Nie. Continuous. Ktoś mi zwrócił uwagę. Sprawdziłem. Bardzo się zdziwiłem i zapamiętałem. Gdybym się bał, to nie zacząłbym tego kanału i nigdy nie dowiedziałbym się, pewnie nigdy nie nauczyłbym się, że powinno się mówić continuous, a nie Jesus.
Continuous.
Poza tym, czy po polsku nie popełniasz błędów? No, chyba że ogląda to profesor Bralczyk. Profesorze? Popełniasz, a mimo to jakoś się nie boisz. I języka obcego też się nie bój. Reguła simple, w trakcie continuous, otwarte perfect. A do tego dodajmy jeszcze jedną kwestię. Czynności mogą być w trakcie i otwarte jednocześnie. No właśnie. I have been living in Warsaw for five years, a więc ja mieszkam w Warszawie od pięciu lat i to trwa dalej, to jest w trakcie, ale jest też dalej otwarte, bo mieszkam od pięciu lat i pewnie jeszcze chwilę pomieszkam. Skoro połączymy jedno i drugie, no to nazwiemy to perfect continuous. Jednocześnie otwarte i w trakcie. Dokładnie tak jak we wspominanym już przykładzie, tylko rzućmy go na górę tablicy. I have been living in Warsaw for five years. Od pięciu lat mieszkam w Warszawie. Od pięciu lat aż do teraz i to jest dalej w trakcie. Ale jest otwarte, bo mogę sobie jeszcze pomieszkać. Zwróćcie uwagę na tworzenie tego czasu, bo w kwestii tworzenia to też jest połączenie czasu perfect i czasu continuous. Każdy perfect ma have i każdy perfect ma czasownik w trzeciej formie. W tym przypadku jest to być w trzeciej formie, ponieważ z kolei każdy continuous ma być. Been jako takie połączenie perfektu z continuous. A do tego jeszcze każdy continuous ma czasownik z ingiem. Ot i każdy perfect continuous. Choć oczywiście w zależności od tego, czy będzie to perfect teraźniejszy, przeszły czy przyszły, to have też będzie w teraźniejszości, przeszłości albo przyszłości. Have, had, will have. Jeszcze raz po szczegóły odsyłam do pierwszego odcinka z tej serii. Tam jest wszystko pięknie rozpisane. Dziś skupiamy się na użyciu. A skoro tak, to popatrzmy na więcej przykładów. I've been running like you.
I've been running like you.
Biegnę tak jak ty. Biegnę, pędzę gdzieś ciągle. Już od jakiegoś czasu, jeszcze nie skończyłem, więc to jest otwarte, ale aktualnie jestem w trakcie tego biegnięcia, więc jest to też w trakcie. Perfect continuous. Idziemy dalej. Lately I've been losing sleep. Ostatnio mam problemy ze snem. Ostatnio nie dosypiam.
Lately, I've been, I've been losing sleep.
I trwa to już od jakiegoś czasu, ale jest otwarte. Ja dalej nie dosypiam, nie rozwiązałem tego problemu jeszcze. No ale w takim razie jest to w dalszym ciągu w trakcie. Jasne? Jeżeli nie do końca, to spróbujmy jeszcze, a na przykład Phila Collinsa. I've been waiting for this moment for all my life. Całe życie czekam na tę chwilę. Czekam już od jakiegoś czasu, jest to otwarte, dalej czekam i jednocześnie jest to w trakcie, no bo dalej czekam. Hmm? Ewentualnie jeszcze I've been dreaming.
I've been dreaming, floating down a stream and losing touch with all was real.
A więc marzę już od jakiegoś czasu, już od jakiegoś czasu o tym marzę, o tym śnie i jest to jednocześnie otwarte, bo nie kończę o tym śnić, nie kończę o tym marzyć i w trakcie. No i może jeszcze, a jakże, Gansi. We've been dancing with mister Brownstone.
Oh, we've been dancing with Mister Brownstone.
Tańczymy z panem Brownstone. I może już nie wchodźmy w szczegóły, co ten pan Brownstone miał symbolizować. Raczej nic dobrego. W każdym razie to oznacza, że tańczę z panem Brownstone, czy właściwie tańczymy z panem Brownstone już od jakiegoś czasu. Jest to otwarte, bo wcale nie skończone i w trakcie jednocześnie. Jasne? Pamiętajcie też, że nie są to zdania, które skupiają się tylko na tym, co jest teraz w tym momencie w trakcie. To nie jest zwykły czas continuous. Ja nie skupiam się na tym, że biegnę w tym momencie, tylko że biegnę już od jakiegoś czasu. Owszem, ja biegnę też w tym momencie, ale nie to jest tutaj aż tak strasznie ważne. Jak to, że to już trwa i dalej jest otwarte. Nie w tym momencie, akurat teraz nie dosypiam, czy mam problem ze snem, tylko w ogóle od jakiegoś czasu mam taki problem. I to dalej trwa. Nie stoję i nie wyczekuję teraz, nie o to mi chodzi, nie I'm waiting. Tylko I've been waiting. Ja owszem stoję, ale skupiam się na tym, że to już chwilę trwa i dalej jest otwarte. Jasne? Ot. I perfect continuous. Dodatkowo oczywiście możemy na to wszystko spojrzeć z perspektywy przeszłości albo przyszłości, albo nawet przyszłości widzianej oczami przeszłości. I wtedy odpowiednio zamienimy to have na had, will have albo would have. Ale to właściwie dalej prawie ten sam czas, tylko rzucony troszeczkę gdzieś indziej. Fajny skrót? Nie bój się. Mów. No i to by było na dzisiaj na tyle. I to by było też na tyle, jeżeli chodzi o wielką jesienną powtórkę czasów. Mm.
Bo za oknem już coraz bardziej zimowo, a przynajmniej na termometrze. Jeżeli ktoś chce sobie zapauzować i print screenować, to jest odpowiedni moment. Ale jeżeli ktoś ma w sobie zbyt dużego lenia na to, to zapraszam na Instagrama RockYourEnglish, czy też tutaj do karty społeczność na YouTubie. Tam już w tym momencie powinny być zdjęcia. Zapraszam też na Facebooka RockYourEnglish, zapraszam na Patronite'a RockYourEnglish, zapraszam do wspierania tego kanału. Tam gdzieś jest taka fajna opcja wsparcie. Fajna. Super. Zapraszam też na live'y, a przede wszystkim zapraszam na kolejny odcinek, który, jak wszystko dobrze pójdzie, już za tydzień. Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Rock Your English! Finished, finito, kaput!